Zaczynamy od rozgrzeweczki bioderka, kółeczka, druga strona, rączki do tyłu, małe kółeczka, w drugą stronę i na zmianę. Wracamy do nóżek, prawa noga, lewa noga, teraz prawa i lewa. To teraz prawa nóżka wysoko i stopa do góry i w dół, do góry i w dół, góra, dół, góra, dół, góra, dół, zamieniamy nóżki, dół, góra, dół, góra, dół, góra, dół i góra. Głowa, góra, dół. Boki. I robimy kółeczka. W drugą stronę. Głowa do góry. Rączki boki. I rozciągamy na boki. Stop, rączki góra. Mocno na paluszki i wyciągamy się do góry. Rączki dół, nóżki dół i jeszcze raz. Rączki góra, wspinamy się na paluszki, mocno wyciągamy rączki do sufitu. Do dołu rączki i stajemy na nóżkach. Ok. Prawa strona, lewa strona, prawa strona i lewa. Obie do góry, plecki proste, pochylamy się do przodu. Luźno dół, góra. Z nogi na nogę skaczemy i tupiemy w miejscu. Za chwilę nam się druga piosenka włączy. Jeszcze, jeszcze. Z nogi na nogę. I biegniemy. Ach. Obie nóżki. A.
I szeroko. Pajacyki. I robimy kroczek do boku. Obie rączki tył. I do przodu. I podskoki. Z nogi na nogę. I jeszcze raz tupiemy. Powolutku. I teraz bardzo szybko. I powolutku. I bardzo szybko. Pajacyki. I uwaga, zwalniamy. Głęboki wdech. Wydech. Wdech. I wydech. Jeszcze rączki. Wyciągamy. Nóżki luźno. Ok. Taniec dla grupy młodszej, druga część. Skończyliśmy na refrenie. pięć, sześć, siedem, osiem. Idziemy teraz kroczek w prawą stronę, składamy rączki przed sobą. Rączki idą w lewo, czyli tak jakby odpychamy się. Raz, dwa. Teraz wracamy na miejsce, idziemy w lewą stronę, rączki w prawą. Trzy, cztery. Nóżka. Pięć, sześć, siedem, osiem. Teraz są kroczki od prawej nogi do przodu. Idzie lewa ręka, czyli robimy naprzemiennie. Raz, dokładamy drugą, zamieniamy rączkę. Dwa, cofamy się teraz do tyłu od prawej nogi. Trzy i lewa noga. Cztery. Powtarzamy jeszcze raz. Raz, dwa, trzy, cztery. Cała sekwencja powtarza się dwa razy, więc robimy wszystko od początku. Jest raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Do przodu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Teraz będą pracować nóżki. Zaczyna prawa, stawiamy przed sobą napięcie. Raz, przeskakujemy na lewą. Dwa, na trzy, cztery zamieniamy prawa. Trzy i na cztery robimy przystanek w tym miejscu. Ok, to jeszcze raz. Jest. Raz, dwa, Trzy, stop. Idziemy teraz kroczek w lewą stronę. Będziemy przed sobą od-, odgarniać zasłonki. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Jeszcze raz nóżki. Raz, dwa, trzy, cztery. Teraz to samo powtarzamy lewą nogą. Pięć, sześć, siedem, osiem. Idziemy w lewą stronę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Całość jeszcze raz. Zaczynamy od prawej nogi. Raz, dwa, przystanek. Raz, dwa, przystanek. Idziemy w lewą. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Kolejne kroczki to kroczki do przodu. Od prawej nogi robimy konika. Raz, dwa, lewa noga, trzy, cztery, prawa, pięć, sześć i lewa, siedem, osiem. Cofamy się do tyłu, pozdrawiamy. Raz, dwa, trzy, cztery. Rączki w górę, paluszki spadają powolutku w dół i robimy kolejne cztery kroki do tyłu. Raz, dwa, trzy, cztery. Całość wygląda tak. Do przodu, do przodu, do przodu, do przodu. Cofamy się do tyłu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. I tu za chwileczkę znowu powtarza się nasz refren, czyli raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, jeszcze dwa. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Powtórzmy jeszcze raz do liczenia całość. Nowe kroki, druga część. Składamy rączki i zaczynamy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Teraz nóżki. Raz, raz, przystanek. Raz, raz, przystanek. Idę, idę, idę. I teraz do przodu. Raz i dwa, trzy, cztery, pięć i sześć. Cofamy się do tyłu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Będzie refren. No to teraz spróbujemy z muzyką.
Okay. Uwaga. Pięć, sześć, siedem i raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Raz, dwa, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Raz, dwa, cztery, pięć, sześć. Nogi. Raz, raz, stop. Raz, raz, stop. Idę. I do przodu. Do tyłu. Pozdrawiamy. I paluszki. Refren. To już znacie. Ostatni. I stop.